Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Rajd pieszy Dusiołek Górski już po raz dziesiąty w Beskidzie Wyspowym zgromadził amatorów górskich wędrówek i biegaczy górskich. dziewiątego października ze startu w Wiśniowej można było wyruszyć na dwie trasy. Pierwszą klasyczną, jesienną na około dwadzieścia pięć kilometrów. Drugą przygotowaną specjalnie z myślą o najmłodszych.
W tym roku trasa była taka dość klasyczna. Wystartowaliśmy tradycyjnie w Wiśniowej w centrum obok Urzędu Gminy spod zajazdu i pierwszym punktem kontrolnym był punkt przy Lubomirze przy obserwatorium. Kolejno przechodzili przez Przełęcz Jaworzyce w kierunku Wierzbanowskiej Góry i później trasa biegła przez Ciecień w kierunku tak zwanej Cubiej Góry. Z Cubiej Góry już szlak wracał znowu z powrotem do zajazdu. Było to dwadzieścia pięć kilometrów i tysiąc metrów pod górkę na całości, czyli całkiem sporo jak na tak krótkiej trasie.
Swoją trasę miały także dzieci.
Tak, dzieci miały swoją trasę przygotowaną jakby specjalnie i dedykowaną dla nich. Wyszły na Księżą Górę, to w jedną stronę siedem kilometrów i tam i z powrotem, no nie, no gdzieś około dziesięć kilometrów przeszły tam i z powrotem. Miały takie ambitne zadanie wymyślone przez prowadzących grę, że tą naszą główną nagrodę dżemy ukradł Dusiołek, no i trzeba te dżemy odzyskać, więc oni wędrowali śladami Dusiołka po Wiśniowej i szukali ukrytych dżemów.
Chociaż to już kolejna odsłona Dusiołka Górskiego, to cele rajdu są niezmienne. Chętnych na tego typu aktywność nie brakowało, a na osłodę po górskich trudach tradycyjnie każdy uczestnik otrzymał słoik dżemu. Jakiego? Oczywiście wiśniowego, prosto z Wiśniowej.
Było bardzo rodzinnie, było bardzo dużo rodzin z dziećmi, a dużo małżeństw, dużo też jakichś takich grup, które, którym dobrze się wędruje razem i przyjeżdżają z całej Polski raz w roku po to, żeby we Wiśniowej razem sobie przez ten cały dzień wędrować. Dzień był piękny, słoneczny, więc no dobrze się im też szło.
To była jubileuszowa odsłona Dusiołka Górskiego, rajdu Dusiołka Górskiego, ale cele są niezmienne.
Tak, cele są niezmienne, to jest propagowanie ogólnie tych naszych gór nad Wiśniową, czyli ja uważam, że Beskid Wyspowy, bo to pogranicze średniego i wyspowego, ale to jakby nie ma znaczenia, chodzi o to, żeby zobaczyć, jak jest pięknie u nas i wiosną, i jesienią, bo tak dwa razy w roku są te rajdy i żeby ludzie po prostu no, wyszli z domów i, i, i jakby poczuli tą przestrzeń, która jest dookoła nas i która jest taka ładna.
Rozumiem zatem, że frekwencja dopisała.
Tak, jak najbardziej na trasie dorosłej mieliśmy przeszło dwustu uczestników, no prawie pod dwieście trzydzieści, tak, no tylu doszło do mety. Wyszło trochę mniej, to co jest dziwne, no ale to różnie się zdarza. Ktoś spotkał ludzi, dobrze się im razem szło. Na trasie dziecięcej było dwadzieścia, chyba dwoje dzieci, także, także to, to też całkiem sporo.
To, co należy podkreślić i to, co niewątpliwie cieszy, to fakt, że uczestnicy Dusiołka Górskiego niejednokrotnie czują do tego wydarzenia specjalny sentyment.
Tradycyjnie u nas nie ma jakichś takich e, okazałych nagród. Wszyscy wędrują właśnie dla jakby własnej satysfakcji i słoiku dżemu wiśniowego, który każdy otrzymuje. E, w tym roku wydaliśmy pamiątkowe medale, o takie tutaj zrobione przez pracownię ceramiczną Iwony Płoskonki w Dobczycach. Ale w tym roku nagroda była specjalna, ponieważ nasz wieloletni uczestnik, który obecnie mieszka na Islandii, ufundował dla uczestników dwu, trzydniowy pobyt dla dwóch osób w Reykjaviku, z, razem ze zwiedzaniem okolicy. I wieczorem przy ognisku ta nagroda została wylosowana. Dziewczyna, która chodzi na dusiołki co najmniej od pięciu lat, tak się do niej szczęście uśmiechnęło, że właśnie pojedzie w tym albo może w przyszłym roku właśnie do Reykjaviku, także będziemy tam promować dusiołka na Islandii i, i mam nadzieję, że też jakiś reportaż z tego krótki się nam uda zdobyć.
Dusiołek Górski to nie tylko jesień, ale również wiosna.
Tak, e, zawsze na wiosnę jest dłuższa trasa. No już zapraszamy na przyszły rok, to będzie dwudziestego pierwszego maja i będzie trasa, będą, będzie kilka tras, trasa taka klasyczna, wiosenna, trzydzieści pięć kilometrów, ale będzie też trasa rodzinna, około dwudziestu kilometrów, no i tradycyjnie trasa dziecięca, która zmieści się nam tam w tych dziesięciu kilometrach, które przewędrują dzieci.
A więc Dusiołku, do zobaczenia wiosną!